Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z odbijania na moim kanale. Zrobię sobie mały tren... trening przed turniejem. No ale ten trening nie, nie, nie... Na razie póki co nie idzie za dobrze, bo zrobiłem killa, ale tylko za pomocą przejęcia bota. Bot prowadzi w tabeli. Bot Dominik prowadzi w tabeli. Pięknie. Powiedzcie mi, czy was też denerwuje to, że są dwie rundy pistoletowe w C S-ie, bo... <laughs> Dwie rundy pistoletowe na odbijaniu. Bo mnie to irytuje, powiem wam szczerze. Dobra, mamy pierwszego killa jako normalnie i tym samym jeszcze nie awansujemy na drugie miejsce, no ale dobra, jest blisko. Jest bliżej niż dalej. Trochę nie wiem, co z tym pingiem się robi, no ale grałem z ziomkami wcześniej Hide and Seeka. Niestety nie nagrywałem tego. Tak ograliśmy. I też były małe problemy u mnie z pingiem czasem. No proszę, jak to chodzi teraz. Pięknie. Dobra, <laughs> nieważne. Trzy kile kolejne mamy, już mamy pierwsze miejsce w tabeli takie jak powinno być. Mnie to czasami trochę to rozwala, że piszę ace, a mimo wszystko to i tak trzy kile, no nie we wszystkich wybiliśmy, no ale jednak przyjęło się, że normalny ace to jest jednak pięć ka z turnieju, nie? A tak to nawet jak grasz jeden na jeden, to ci pisze ace. Taki już C S. Ale już tam no to mniejsza z tym. O ty! Minus osiemdziesiąt trzy ma. A jeszcze przejąłem bota, nie wiadomo po co, nie potrzebuję, nie potrzebowałem nawet. Nie, on nie potrzebował właściwie wsparcia. cztery zero. Ładny wynik. Jak na razie mamy dwa boty w teamie. Ale ten widz, to nie wiem, czemu on już do nas nie dochodzi. Bo powinien przyjść, a nie oglądać ten mecz po prostu. Przeskanowany przez smoka w głowę.
Oj, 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 nie wiem skąd. Dobra, mamy to siedem killi. Już trzy zgony poszły w chmurę tylko, no ale... Ale dobra. pięć zero, ładnie. Zostało dwóch. Tylko gdzie oni są? <coughs>
Здорово, ебать.
Nie wiem przypadkiem, czy to nie była ostatnia kula.
Разговариваете кто-нибудь?
Ładnie, pierwsze miejsce w tabeli. sześć zero. Trzecie M V P.
Алло, нахуй, кто-нибудь говорит, блядь?
Pięknie. Aha.
Парни, нахуй, помолчи, а.
Bardzo bym prosił. O nie, dwóch na trzech już mamy. Ajajajajaj. Chciałem przeskoczyć przez tego smoka, jakoś tak zaskoczyć ich, ale... Jednak to był zły pomysł, no. No właściwie przy tym wyniku, jaki mamy, jaki mieliśmy sześć zero, to mogłem sobie na to pozwolić. Jeszcze. Za mało kul jest w tej M C. <laughs> Czemu? Dobra, mamy trzy na jeden, mamy siódmą rundę już na pewno. A ja teraz muszę porobić te kile, żeby mieć te pierwsze miejsce na, na tym odbijaniu. Nie mogę pozwolić sobie na to, żeby mnie ktoś wyprzedził, szczególnie ten znak, ale się cholera wie, jak tam ten nick jego się czyta. O, masz. Już źle dałem tego flesza. No i masz. Druga runda dla nich. Tylko asysta. Aha, był za plecy mieliśmy. Porobił nas tak fajnie. On to wygrał. Tylko pytanie, czy mnie przegoni w tabeli, czy też nie.
Nice.
Chyba niestety tak.
Najwięcej potrójnych zabójstw, o ty. O nie no. Trudno. Mam tak wiele więcej kill od niego. Wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje oczywiście, kto jest nowy. No i widzimy się w następnych materiałach. Nie wiem, po co mi te graffiti, nie wiem. Widzimy się w następnych materiałach. Siemka.